Dzień dobry. W tym filmie chciałbym zaprezentować Państwu jednostrefowy zestaw R G B składający się z pilota oraz odbiornika. Na początku przejdźmy do opisu pilota. Na samej górze, jak widzimy, są dwa przyciski służące do włączania lub wyłączania odbiornika. Pod spodem znajduje się panel dotykowy, tak zwany ring, służący do zmiany kolorów, a na samym dole są trzy przyciski służące do programowania, ale o nich opowiem w dalszej części filmu. Jeżeli będziemy wkładać do pilota baterię, oczywiście musimy zdjąć tą klapkę, ale wykonując tą czynność nie należy dotykać przedniego panelu. Odbiornik R G B ma moc dwieście szesnaście watów, jego napięcie wynosi dwanaście dwadzieścia cztery wolty, a zasięg działania wynosi trzydzieści metrów na otwartej przestrzeni. Wspomnę również, że jest to odbiornik radiowy. Przykładem źródła światła, na którym dzisiaj będziemy pracować, będzie świecąca kostka brukowa LedBruk o napięciu dwanaście woltów i mocy jeden wat. Na tym przykładzie pokażę Państwu, w jaki sposób może działać taki odbiornik i jak go podłączyć. Oczywiście odbiornik możemy podłączyć również do innego źródła światła, na przykład paska L E D R G B o mocy czternaście przecinek cztery wata na metr, ale też i paska L E D R G B o mocy siedem przecinek dwa wata na metr. W przypadku takich taśm odbiornik zadziała nam w przypadku mocniejszej, czyli czternaście przecinek cztery wata na metr mocy, będzie granica wynosić od pięciu centymetrów do piętnastu metrów, a w przypadku paska słabszego będzie to granica od pięciu centymetrów do trzydziestu metrów. Co do kostki, taka granica wynosi od jednej sztuki do dwustu. Przejdźmy teraz do podłączenia odbiornika za pomocą zasilacza wtyczkowego. Jest to najprostszy sposób podłączenia. Jak widzimy, tutaj jest miejsce, żeby taki zasilacz wpiąć.
Kostka zaświeciła się i możemy już zmieniać kolory. Tym przyciskiem pod spodem możemy regulować jasność, ściemnić lub rozjaśnić dany kolor. Ten przycisk służy do zmiany programu, a ten tutaj po środku służy do ustalenia prędkości danego programu. Jeżeli chcemy powrócić do koloru białego, w tym wypadku otrzymujemy go z połączenia trzech barw, czyli niebieski, czerwony, zielony. Musimy poszukać go między innymi programami. Jak widzimy, udało mi się go znaleźć. Oczywiście podłączając dany kolor do odbiornika, musimy sugerować się oznaczeniem. Czyli z tej strony będziemy mieć oznaczenia R, czyli kolor czerwony, B, czyli kolor niebieski i G, czyli kolor zielony. Kolorem czarnym, czyli plusem, będzie oznaczenie V plus. Zaprezentowałem Państwu dzisiaj sposób podłączenia za pomocą zasilacza wtyczkowego, ale też mamy opcje inne. Tutaj w tym miejscu możemy podpiąć się zasilaczem modułowym lub hermetycznym. Pokazane jest to na innym filmie, na który serdecznie zapraszam. Oczywiście znajduje się ten film na naszym kanale. Dziękuję bardzo za uwagę.